Siemaneczko, wziąłem CRF-ę, żeby tu sprawdzić, bo koleżka mówił coś o sprzęgle. Myślałem, że mu chodzi o klamkę. Zobaczcie, klamka, linka ładnie wraca, nic tu się nie zacina, ładnie to chodzi. A zobaczcie, co się dzieje, jak się sprzęgło puszcza. Tak jak na moje oko to takie coś jest jakby, jak trzyma się równo gaz, to czuć, że załapuje docisk. Jakby był kosz albo tarcze, mogą być tarcze przegrzane albo coś. No jest coś takiego, że łapie tak sprzęgło momentami. Łapie, łapie i tak szarpie. Powiem szczerze, nigdy się z czymś takim nie spotkałem, naprawdę. Zobaczcie. Mam jedynkę i patrzcie, jak puszczam sprzęgło trochę z gazem. O, widzieliście? Tak potrafi szarpnąć i... A zobaczcie, jak jest tak na pół gazie. O, widzicie? Równo chodzi, chodzi i nagle tak nie ma takiego łagodnego ruszenia, tylko jest takie, jakby był, nie wiem, docisk skrzywiony. Dziwna sytuacja, nigdy czegoś takiego nie widziałem jeszcze. Zobaczcie, trzymam. O. I jak łapie, to tak agresywnie, że od razu wyrywa. O. Ej, naprawiło się. Nie no. Powiem tak, może też być taki przypadek, że jest zły olej zalecany. Znaczy, powiem tak, nigdy się z czymś takim nie spotkałem. No rozgrzał się, to płynnie już działa. A kurde, przejechałem nim, żeby wam nie skłamać, ze 4 kilometry. Te ruszanie na zimnym to jest masakra. To takie jakby w ogóle sprzęgło było, nie wiem, coś nie tak z nim, ale jak się nagrzał, to już jest dobrze, patrzę. Kurde, nieźle. Ja bym zastosował tu jakiś inny olej, szczerze mówiąc, do skrzyni niż ten 10W50. Może tego Trans Oila by zalał lepiej. Ciekawe, jaki Honda ma zalecany w ogóle olej, bo nawet nie sprawdzałem tego. Nie no, na ciepłym ładnie, nic już nie szarpie. Działa tak jak powinno. O kurwa. O kurwa. Dobra, zjeżdżam tu bezpieczniej. O kurde. Przejazd przez most to wyczyn 450.
To ja zobaczę na mapie to.
Kurwa, Jurek.
Jakiego piachu się sypało.
Człowieku piachu. <laughs> O, jedzie lokomotywa. Może kalupa. Kurwa, Krzychu, coś ci nie idzie. Kurde, mogłem odpalić. Zapomniałem, że tu kurde przecież nie ma rozrusznika. Mam nadzieję, że mi się to na łeb nie zawali. Kurwa, Jurek, my tędy przejedziemy?
Trochę był zły pomysł tutaj jechać.
Kurde. A tam z twojej strony idzie przejechać?
Znowu. Gdzie?
Tam.
No tak.
Kurwa. To co, zawracamy? Czy tutaj? Ale tutaj też jest jakoś tak, kurde. A jak tam do wody dojedziemy, to też nie przejedziemy.
Znowu ujebany. Buty się pierdoliłem i potem.
Kurwa, majster, ja to mam nie swój motor. Miałem tu kosz zdejmować, <laughs> zobaczyć.
Powiedz, że się rozjebało sprzęgło. Testowa jazda była.
Ty, jechałem wolno drogą, sprzęgło się rozjebało. Oj chuj, majster, ty to jesteś udany.
Kurwa, chyba tu głęboko nie będzie. O kurde. O! Sprzęt umyty, gotowy, kurde, do <laughs> dalszych, że tak powiem, napraw, ustawień, przestawień i tak, żeby było gites. Powiem tak, kurde, pojeździłem. Zawieszenie, kurde, niby patrzę, to one chodzi, ale kurde jest takie mega twardawe. Jak pojeździć po tych dołach, to no coś tu chodzi, nie mówię, że nie. Jeśli chodzi ogólnie o kierownicę, według mnie jest za lekko skręcona i trochę to shimę łapie. No i z tym sprzęgłem byśmy tu zobaczyli, bo tak widzieliście na początku filmu, kurde, te ruszanie raz to działa, raz nie, jak się rozgrzeje jest lepiej, ale nie za każdym razem płynnie działa. No teraz patrzyłem na zimnym, to jest to samo, kurde, co wcześniej. Aczkolwiek nie powiem, na ciepłym jest trochę lepiej.
Jest taki moment, że od razu, chyba że Hondy tak mają do startu. Dobra, zajrzymy na bok do tego sprzęgła. Najpierw pierwsze co to w sumie można mu tu dać po kliku na high, trochę szybciej będzie się to zawieszenie opuszczało. No i tak, kurde, główkę ramy do skręcenia. Ja bym trochę mocniej skręcił, to kurde będzie lepiej. Chyba zrobię tylko tak, że kurde tu poluzuję to śrubę, tu odkręcę i tu myślę, że już da radę trochę podciągnąć to sztycę. Dobra, zaczynamy. Udało się poluzować śrubę, tutaj popuściłem na półkach i w zasadzie kurde już można tutaj teraz sobie podciągnąć trochę. Tylko muszę tu złapać. Tu aby o jeden ten łapać, nie trzeba dużo brać. Dobra, żeby za mocno nie skręcić. Jeszcze można trochę jej. Ciekawe jak tam główka ramy wygląda. Pewnie nikt tam nie zaglądał od nowości. O, teraz jest spoko. Nie będzie tak shimy łapał. Chciałem aż rurki użyć, bo śruba tak dowalona, że już kurde nie chciałem się tej ściągać. Mówię, podciągnę sobie linkę gazu, patrzę, a tu kurde jednej już nie ma. Nieźle. Zajrzymy do sprzęgła, to chociaż będzie wiadomo, czego tu się spodziewać, kurde. Bo powiem wam szczerze, no tu i tak pokrywę zdjąć to tylko kilka śrubek, więc żaden problem. <clears throat> A zobaczymy, czy to... No można byłoby najpierw olej zalać, ale mówię tu, kurde, 4 śrubki to w zasadzie, czy 5 to nie jest problem. Zobaczymy od razu, jak tu przekładki i kosz wygląda.
O, fajnie, że jest o-ring. A, spójrzcie, kurde, no to już tu nie ma co dalej patrzeć. <clears throat> To coś od razu widać, czym to jest spowodowane. Zobaczcie, jak jest kosz wyrobiony. I to przez to te sprzęgło tak łapie, bo tarcze się swobodnie po koszu nie przesuwają. Więc tutaj nie ma co kombinować. Jest bardzo duże już wybicie. Nawet nie wiem, czy możliwe, że nie był kiedyś ten kosz szlifowany, bo aż powiem wam szczerze, że jest dobre 2 mm pewnie w tym najgłębszym miejscu. No tak myślałem, kurde, jak koleżka gadał, kosz wyjebany i dlatego jest takie szarpnięcia, nie? Można z tym jeszcze jeździć, no ale no niestety tutaj nic się nie poradzi. Zmiana oleju nie pomoże niestety, dlatego na ciepłym silniku trochę lepiej to chodzi, ale też nie ma jakiejś dużej tej, po prostu tarcze się klinują w tych rowkach i ten. A nie ma już sensu tego szlifować, bo to jeszcze szybciej się porozbija. Chyba że na sprzedaż. No dobra, to przynajmniej wiadomo już w czym problem, kurde. <clears throat> Czy waszym zdaniem tu jest wszystko w porządku? Zobaczcie, prowadniczka się wykręciła cała, praktycznie z zacisku. Patrzcie, ile gwintu wystaje, tu może widać. To powinno być do końca wkręcone. Ja pierdzielę. Czasem warto przejrzeć ten motor, kurde, bo jednak śrubki się potrafi odkręcać. A później wypadają klocki, albo jeszcze co gorsza, <laughs> cały zacisk. No dobra, z Hondy to będzie tyle, bo co mi tu w sumie zostało z takich rzeczy, jak dzisiaj tylko założę koło, drugą oponę. No tutaj wiadomo, wkręcę to prowadnicę, nie wiem, czy ona się wykręciła, damy ją na klej. Tak to pierdoły, przyjdzie osłony chłodnic, ale to trzeba poczekać będzie jeszcze trochę. No i tyle w Hondzie na razie, linkę gazu jeszcze trzeba będzie zamówić. Więcej to tutaj jak przejrzałem, to wydatków nie będzie. No to czy ten kosz sprzęgłowy nie, ale jeszcze można na nim jeździć, no ale jakby się trafiła jakaś używka do CRF z 11 roku, nie wiem jak one liftem wychodziły, tam chyba 8, 12, czy nie wiem jak one tam 11, 15, musiałem zobaczyć jak to silnik ten sam, no niby to pierwszy model na wtrysku, to pewnie jeszcze taki sam szedł gdzieś do 15 roku, ale trzeba byłoby to sprawdzić do 14, nie wiem jak one jednym liftem silnikiem wychodziły. A może być tak, że takie kosze są i przez 10 lat, no nie wiem dokładnie, trzeba było tam zobaczyć. Na pewno ten kosz kosztuje co najmniej na moje oko, żeby wam nie skłamać. <laughs> Kurde, z 1000 parę złotych jak nic, no niestety. Ale używki się czasem za 500-600 złotych trafiają, też firmy co to regenerują, no ale motor będzie stał przez przynajmniej 3 tygodnie, bo to jednak się wyśle, zanim to zrobię, zanim odeślę, to ja wiem jak jest. <laughs> O, nowe sprzęgiełko.
Luksio. Dobra, to tyle. Następny filmik z Kanama, a będzie trochę w tym kładzie, kurde, do... Ojej, cały, no, znaczy nie silnik, ale kurde, wszystko będę musiał plastiki zdjąć, tam trochę jest do porobienia, żeby go tak zrobić pod siebie, to jeden dobry odcinek na to pójdzie. <laughs> Dobra, siemaneczko.